Mi się bardzo ten film podobał. Był bardzo ciekawy, dużo akcji bardzo ciekawych.
Było dużo takich emocji, dużo powiedziane o przyjaźni, że tutaj pieniądze nie są najważniejsze, tylko sama przyjaźń.
Był zabawny, przygodowy, emocjonujący i pełen akcji.
Fajne, akcja była ciekawa i bohaterowie zabawni. Myślę, że to dużo nauczyło, że nie warto po prostu więzić zwierząt, tylko lepiej się z nimi zaprzyjaźnić.
Było dużo emocji i było śmiesznie.
Tam też śmieszne teksty dawali. Hitpig na przykład dawał śmieszne teksty. Dużo się śmiałam, mega dużo.
Film jest o przyjaźni, o przygodach i takie dla dzieci, taka fajna bajka.
Ja bym zaprosił moją siostrę, dlatego, bo ona jest taka młodsza, wydaje mi się, że ten film jest właśnie taki specjalnie dla niej.
Mam takiego kolegę z trzeciej A, więc zaprosił go na wspólny film.
A ja bym powiedział, że właśnie jak ktoś na przykład ma rodzinę, to fajny film dla rodziny i w ogóle, no taki o zwierzakach, ludzie lubią zwierzaki, no.
Polecam film ze względu na duży przekaz i zabawę i dużo akcji przygodowych.
Tak naprawdę poleciłbym każdemu ten film, ponieważ jest tak moim zdaniem dla każdego dobry ten film.
9,5.
Mocna dziewiątka.
7,5 też bym dała, albo 8 nawet.
10 punktów.
Od 25 kwietnia Hitpig Świniak zawodowiec w kinach.
Hitpig. Świniak zawodowiec.
Skrobniesz autografik <laughs> dla siostrzeńca.
Jasne, jak się wabi?
Wabi ja, w sensie on. Hitpig.
Wkrótce w kinach.